Hejka, y, wiem, że widzimy się pierwszy raz w życiu, ale dostrzegłem w tobie coś wyjątkowego. Może to zabrzmi głupio, bo się nie znamy. Najpewniej weźmiesz mnie za idiotę. Ale czy uczynisz mi ten zaszczyt i wyjdzie... Kurde. E, Gdzie ten durny pierścionek? Chyba go nie zgubiłem, no ku... O. Y, To... Y, na czym skończyłem? A, y, czy uczynisz mi ten zaszczyt i wyjdziesz za mnie? Będę cię kochał już zawsze. Będziemy oglądać seriale, jeść pizzę. Dla ciebie zjem nawet hawajską, jeśli lubisz. To jak? Chcesz być w końcu szczęśliwa?